Joder, sí, toro, ¿qué es eso? No sé, buena pregunta, es que no sé a qué se refiere el gañán este.
Nie, nie! Patrz to! Patrz to! Ja pierdolę!
Oh, qué bueno. No, tío.
Nie no, Shomi co dzisiaj kurwa zrobił?
Teraz T H X. jedenaście złotych.
Dziękuję chłop z dużym chujem od filmiku za donajcika. Spierdalam. Uuu! Kurwa! Jest już ten Ginold. Jak ty to wyliczyłeś, powiedz mi? Kurwa, sam się wyjebałem, ty. Musimy wygrać teraz pierwszą.
Mów jak będzie coś w mainie.
Jest mid jeden.
Mi coś.
Main coś.
Dobra, ja wskakuję na
Main, main dwóch.
Dobra, cofam maina. Down.
Kurwa!
Side, plantuję. Leży.
Znaczy, wjazd, wjazd, wjazd.
Main jeszcze.
Poszło? Pewnie, że poszło. Dziękuję za emotkę, dziękuję za emotkę. No nie, największe kurwy dostały emotki.
Trudne czasy nas nadeszły.
W sensie <laughs> nie Dipel i nie Saszenka, tylko Szony i totalna Aria.
Oni nawet nie są już przeszłością, to jest czas za przeszły. Dobrze, że...
Ah, cállate la boca.
Levantame! Levantame!
Levantame los huevos.
<laughs> Co tam kurwa ten gość tak jeden skacze na jetpacku jakimś?
Ah, carajo.
Kurwa nie, no teraz byłem grzeczny, ale teraz podnieś mnie.
Te levanto, te levanto.
Kurwo jebana. Levantame la puta mierda!
No llores. Cállate.
Przestał, bo go obraziłem, kurwa. E, sorry, sorry, sorry.
¿Cómo? Ah, ah.
Sorry, sorry.
Calladito.
<laughs>
No.
Help me!
A spierdalaj. Kurwo, mogłem go podnieść. Karma wróciła szybko.
Jutro wyrucham cię przed osiem.
O kurwa!
Masz się przygotować i czekać na mnie. Woohoo! Wyrucham cię! Wezmę z sobą tabletkę, wezmę z sobą tabletkę, wezmę z sobą tabletkę, tabletkę już lecę.
Zony, kocham cię, ty kurwo jebana pierdo...
Mała nie kurwa.
Ty kurwo!
Muzyka będzie tak, na pieska, na inna kota i na jeża wielbłąda. Je, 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 w górę, w górę, w górę, w górę, dupy, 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 zwała, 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 jazda, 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 dupy, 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 kroki, gnoje, suki.
O! Ten drugi chyba nie chciał ten. Pierwszy to brzoza, ale ten drugi chyba przypadkowo.
Się z tobą rano, liczyłem na coś więcej. Tam ciebie dziś nie było, więc wypierdalaj dziro.
Hello?
Hello.
Teraz mam brunetkę, która skradła moje serce.
Where are you from?
Brunetki i blondynki, wszystkie was jebać dziwki.
A chuj cię to, spierdalaj.
Żyjecie dla pieniędzy, więc umrzecie.
No i jawka pikuje maina, no oczywiście.
Mówi, że czterdzieści. Co jest kurwa? Klarencjusz jebany, ty, bota oni mają. Idę sobie w bieg tako. No.
No, no, no. A że moi koledzy są zero jeden i chodzili, i chodzili do chodzili do gimnazjum tam, gdzie on chodził, no to ty, no znał ich, nie?
Chyba według kalendarza Majów, kurwa.
Czemu to ja mam tak cicho wylewiarza, kurwa, na TeamSpeaku?
To weź tak podgłośnij mnie, co?
A ty cicho mówisz po prostu teraz.
Bo, ta, bo każdy u mnie śpi w domu. Ja chcę ich obudzić.
Aha, a ty mówisz, że ty z bratem tylko mieszkasz.
Żartowałem. <laughs> Nie no, co?
Działkę za jeden K możesz sobie jebnąć. No właśnie poluję taką, ale gdzieś tutaj pod chatą.
Widzowie, ale to byłby luksus. Idę z psem dwieście metrów tutaj na działki, wypuszczam go, on biega, dopóki padaki nie dostanie. Ja przerzucam mięso na grillu, rucham wam matki podczas streama, kąpiemy się w basenie.
Ale...
Ja pierdolę.
Ale byś zaprosił, co? Na grilla, na piwko.
Pewnie, żebym zaprosił.
Zaprosiłbyś. Ale jest tylko suby dwanaście ten.
Pewnie.